Przejazdy służbowe z punktu A do punktu B są niczym maraton przez papierową trasę faktur, rachunków, zrzutów ekranu. Tylko po to, aby znaleźć się tutaj? Gdy w kalendarzach Twoich pracowników zaczyna brakować miejsca, zaczynasz czuć presję. A co jeśli istnieje inny sposób, aby wszyscy mogli efektywnie podróżować? Co jeśli taksówki każdego rodzaju byłyby zawsze gotowe, tu i teraz, gdziekolwiek ich potrzebujesz? Co jeśli możesz mieć wgląd do pełnego przeglądu przejazdów pracowników oraz kosztów podróży, z możliwością dopasowania budżetu prosto z Twojego konta? Co jeśli środki transportu byłyby zasilane ze zrównoważonych źródeł, pomagając zmniejszyć emisję dwutlenku węgla, spełniając wymogi bezpieczeństwa, które umożliwiają podróże bez obaw o własne zdrowie, aby pasażer mógł wsiąść i cieszyć się podróżą? Freenow for Business ułatwia zarządzanie przejazdami służbowymi. Dzięki nam masz więcej czasu na to, co naprawdę ważne, ponieważ jesteś free now. Freenow for Business, twój partner podróży służbowych.